Witajcie kochani w nowym roku. E, mamy już dwa tysiące dwudziesty. Wiecie co? Niesamowite jest to dla mnie. Nie wiem, czy na Was to też robi takie wrażenie, niby tylko rok, a jednak cała data wydaje się dla mnie magiczna. E, nagrywam e, prosto. Dostałam komunikat od znajomego, że e, fajnie by było, gdyby, gdyby telefon był poziomo, ale po prostu no, jest mi zdecydowanie wygodniej w tych warunkach, jakie mam na ten moment, żeby telefon był jednak pionowo, nie poziomo, więc tak na ten moment po prostu będzie. E, tak. E, mam nadzieję, że zaczęliście nowy rok trochę lepiej niż ja, bo ja się przeziębiłam, co w ogóle mi się rzadko zdarza, zwłaszcza w ostatnim czasie, tam może jeszcze kilka lat wstecz częściej chorowałam, ale teraz zdecydowanie rzadziej choruję i jestem po prostu zdziwiona, że, że tak akurat na Sylwestra, e, ale cóż, najwyraźniej coś puszcza. Coś puszcza i coś z tym przeziębieniem chce, e, chce odejść z mojej przestrzeni, być może jakieś jeszcze e, niesprzyjające mi, niekarmiące mnie schematy i przekonania, więc oddaję je wszechświatu razem z, z moim przeziębieniem. E, I <coughs> także przepraszam, mogę mieć trochę zachrypnięty głos. E, ale cóż, e, no i wiecie, chciałam dzisiaj z Wami pogadać na temat wdzięczności. Myślę, że to może być taki fajny temat na powitanie nowego roku i na w ogóle rozpoczęcie nowego roku. Temat wdzięczności jest mi naprawdę bardzo bliski. Jest bardzo fajny i myślę, że właśnie jest taki ciekawy na ten, na ten teraz czas. Bo wiecie, ze mną wdzięczność jest już od pewnego czasu. Ja praktykowałam, chyba trzy lata temu zaczęłam praktykować dziennik wdzięczności, gdzie codziennie zapisywałam rzeczy, za które jestem wdzięczna, po to, ażeby poszerzyć swoją percepcję postrzegania świata, postrzegania swojej rzeczywistości, postrzegania tego wszystkiego, co mnie otacza. I z racji, że ja jestem taka ogólnie bardzo sensualna i tak bardzo namacalnie świat lubię doświadczać i poprzez zmysły, to ja, ta moja wdzięczność nie opierała się tylko na takich ogólnych rzeczach typu, że nie wiem, jestem wdzięczna za to, że mam nogi, mam dwie nogi, mam dwie ręce, fajnie. Nie, ja zawsze to tak e, mm, opisywałam sobie w tamtym zeszycie i czułam też dodatkowo tą wdzięczność w takim szerszym znaczeniu, e, a mianowicie to, co dzięki temu w ogóle mam. Jestem wdzięczna za coś i co dzięki temu mam, tak? Czyli jestem wdzięczna właśnie za to, że te nogi niosą mnie z punktu A do punktu B, że niosą mnie po ziemi, że dzięki nim czuję kontakt z ziemią, że dzięki nim mogę pobierać energię ziemską, tak, z, z mat, od Matki Ziemi, że widzę świat w kolorach, że e, Że mam zmysł dotyku, tak? Że mogę dotykać, że mogę smakować, że mogę czuć zapach. No jest tak dużo tego wszystkiego, za, za co ja ogólnie czuję wdzięczność. I bardzo mi ta e, praktyka e, wdzięczności pomagała. E, bardzo pomagała mi poszerzać w ogóle percepcję właśnie postrzegania swojej rzeczywistości i tego, jak wiele jest, e, jak, za jak wiele rzeczy my możemy być wdzięczni. Naprawdę. I mm, dla mnie ogólnie w, w momencie, kiedy my jesteśmy w jakiejś, powiedzmy, ciemnej dolinie, coś tam się w nas wydarza, e, wydarza się w naszym życiu, czy też w nas, niefajnego, to wdzięczność jest taka bardzo kojąca w moim odczuciu, bo pozytywnym myśleniem my możemy sobie trochę też tam narobić biedy, z tego względu, że e, w momencie, kiedy e, coś się dzieje, tak, coś się wydarza i my mówimy sobie, wszystko będzie dobrze, a jesteśmy naprawdę w ciemnej dolinie, to nasz umysł w to nie uwierzy, no bo jak możemy myśleć, że jak możemy mówić sobie w ogóle, że będzie dobrze, kiedy no z każdej strony ten umysł widzi, że się wszystko wali, wcale nie jest dobrze. To jest takie okłamywanie go, prawda? Ale kiedy znajdziemy, spróbujemy znaleźć coś, za co, za co faktycznie możemy być wdzięczni, a naprawdę każdy z nas to ma, bez względu gdzie byśmy się nie znaleźli, w jakiej, w jakim miejscu, w jakich okolicznościach, naprawdę zawsze mamy za co być wdzięczni. Zawsze. I więc nie jest to oszukiwanie umysłu i on pójdzie chętnie za tym, za tą wdzięcznością, jeżeli mu pokażemy, że faktycznie my coś mamy, tak? Że faktycznie coś jest w tej naszej rzeczywistości, za co możemy w tym momencie powiedzieć dziękuję. I e, moje początki z wdzięcznością były właśnie na takiej zasadzie, że a że byłam wdzięczna za, e, za to, co, za to, co mam, tak? Za to, co mam w, w sobie, czy też za to, co mam ogólnie w swojej rzeczywistości. Dopiero jak e, mniej więcej po połowie roku praktykowania, no może nawet troszeczkę wcześniej, zaczęłam czuć wdzięczność za e, doświadczanie życia, za doświadczanie jego nie tylko w tych takich, wiecie, pozytywnych, fajnych aspektach, nie tylko czuć wdzięczność za to, że nie wiem, ktoś okazał mi miłość, czy jakieś inne fajne, pożądane uczucie, czy że poczułam fajne jakieś uczucie pożądane z powodu jakiejś sytuacji, szczęście, radość, nie wiem, wiecie, spotkanie z przyjaciółmi w ogóle super, beztroska na przykład, nie? Nie, ja zaczęłam czuć wdzięczność za dosłownie każde wydarzenie mojego życia, nawet to, które było trudne, bo yy, I myślę, że właśnie to ta praktyka wdzięczności w jakiś sposób sprawiła, że ta moja percepcja postrzegania rzeczywistości tak się poszerzyła, że zdawałam sobie sprawę, że, że, że rzeczy, które w danym momencie mogą mi się wydawać trudne, to one finalnie do czegoś mnie prowadzą i że ja finalnie będę za nie wdzięczna, tak czy inaczej, więc mogę podziękować za nie już teraz. Już teraz mogę za nie podziękować, bo wiem, że nic się nie dzieje bez przyczyny i że za jakiś czas, kiedy być może bardziej to zrozumiem, kiedy być może bardziej dostrzegę sens tego, co się wydarzyło, to stwierdzę, że faktycznie mogę być za to wdzięczna. Wiecie, i naprawdę, naprawdę, ja jestem wdzięczna za wszystko, co się wydarza w moim życiu. Ja jestem wdzięczna za każdą osobę, którą spotkałam w moim życiu. Nawet jeżeli by ta osoba okazała się e, nie do końca miła dla mnie, na przykład, tak? Bo <laughs> doświadczam takich znajomości też, wiadomo, każdy doświadcza. I, e, i mimo wszystko ja i tak jestem wdzięczna. Nawet jeżeli ktoś mi powie coś niemiłego, nawet jeżeli ktoś w ogóle w jakiś sposób mnie odtrąci czy odepchnie, to jestem wdzięczna, chociażby dlatego, że e, na przykład na samym początku znajomości się okazało, że ktoś e, traktuje mnie w sposób, który no jest poza moimi granicami i nie do końca mi odpowiada. Więc ja jestem wdzięczna za to, że na samym początku e, to się ujawniło, tak, pokazało i że ja mogę tę znajomość zakończyć już teraz, nie angażując się w nią emocjonalnie, energetycznie i tak dalej, tak? Więc jestem wdzięczna za to. Jestem wdzięczna za to, że zostało mi zaoszczędzone jakieś e, większe na przykład, e, może nie tyle cierpienia, ale jakieś inne uczucia, które by w jakiś sposób były e, dla mnie mm, no trudniejsze, tak? Bo wiadomo, na początku, e, kiedy kogoś poznamy i nie wiem, znowu mi w ogóle <laughs> ze znajomości i relacje. Okej, niech będzie. Że na początku kogoś poznamy i e, wydarzy się jakaś sytuacja, przez co my czujemy smutek, no to wiadomo, że ten smutek na początku jest taki, to no jest sobie, tak? Ale po kilku tam miesiącach, no mógłby być już trochę większy smutek, prawda? <laughs> Więc można czuć wdzięczność, że czujemy go na początku w trochę mniejszym stopniu. E, tak. Taka jestem radosna teraz, a, a jeszcze nie, jeszcze parę godzin temu nie byłam taka <laughs> radosna, wiecie? To się też tak u mnie zmienia. Więc też czuję wdzięczność teraz za to, że jestem taka radosna, nie? Fajnie. Tak, więc ta wdzięczność jest naprawdę pod tym względem niesamowita, że ona bardzo poszerza percepcję postrzegania świata. O ile my się oczywiście na to otworzymy, tak? No i oczywiście wydaje mi się, że jest takie Najistotniejsze w tej wdzięczności to, żeby dziękować sobie. Wiecie? Żeby dziękować sobie, że tak naprawdę, no ja wierzę w to, że wszystko, co się wydarza w naszej rzeczywistości, jest konsekwencją naszych wyborów, bardziej świadomych czy też mniej świadomych. E, mm, Nie do końca rezonuje ze mną sama ta, mm, jakby to powiedzieć, zasada przyciągania, tak? Prawa przyciągania, że my sobie przyciągamy coś albo coś od siebie odpychamy. Czy to jakiś tam, w jakiś sposób to funkcjonuje, aczkolwiek nie do końca mi się podobają, czy nie do końca zgadzam się z tymi wszystkimi założeniami tego prawa przyciągania, aczkolwiek wydaje, wydaje mi się, że owszem, czy jakby to powiedzieć, wiele rzeczy, które się wydarza w naszej rzeczywistości, jest konsekwencją naszych pewnych schematów, programów, które mamy w swojej podświadomości, przez co podejmujemy decyzje, często nawet te nieświadome, w oparciu o te, o te schematy czy o te programy. A prawo przyciągania, ona, ono bardziej mówi o tym, że my, jeżeli czegoś bardzo chcemy, to wtedy możemy to przyciągnąć w jakiś sposób. No niby tak, ale jeżeli mamy jakiś program w sobie, który na tym nieświadomym poziomie nie będzie mm, nie będzie taki połączony z tym, z tym naszym pragnieniem, powiedzmy, to my tego i tak nie przyciągniemy, tak? Więc, no nie wiem, może źle rozumuję prawo przyciągania. Jeżeli tam, wiecie, też w... No nie wiem, może źle rozumuję to prawo przyciągania. Przyznaję się, <laughs> nie mam z tym problemu. Ale, ale bardziej uważam, że, że właśnie to, co się wydarza w naszym życiu, ma związek z programami, które są po prostu w nas na poziomie świadomym czy też nieświadomym. A więc tworzymy sami swoją rzeczywistość, sami ją kreujemy, sami jesteśmy tymi kreatorami naszej rzeczywistości, więc cokolwiek się w naszym życiu wydarza, to my jesteśmy stwórcami tego, prawda? Więc, yy, mm, więc warto dziękować sobie yy, za, co, za to, co, cokolwiek się w naszej przestrzeni wydarzy, bo yy, nawet jeżeli wydarzy się coś, co jest trudne, tak? To zdać sobie sprawę z tego, że w jakiś sposób mogło to mieć związek z, e, z naszym przekonaniem na temat rzeczywistości, nie jest proste, tak? No bo tutaj w tym momencie musimy wziąć odpowiedzialność w ogóle za całe swoje życie i odpowiedzialność za wszelkiego rodzaju decyzje, które podejmujemy, co jest trudne. Naprawdę wiem, jak to jest trudne, bo zetknęłam się z tym, tak?
Musi, potrzebowałam stanąć ze sobą w prawdzie i, i przyznać się do tego tak, okej, Iza, no poszalałyśmy trochę. <laughs> Takie mamy programy, a nie inne. No jesteśmy, jestem. E, mm, słowa potrzebuję dobrego. Jestem odpowiedzialna po prostu w jakiś sposób za to, co się wydarzyło w mojej, w mojej rzeczywistości. I e, dzięki czemu mogę zobaczyć, że, że mam tą moc w sobie, tak? Że mogę, e, że mogę uważniej kreować swoją rzeczywistość, że nie muszę zrzucać odpowiedzialności na drugiego człowieka, czy też na los, że mi coś uczynił, tylko mogę wyciągnąć z tego konsekwencje, tak? Mogę wyciągnąć z tego wnioski, mogę, e, następnym razem mogę zadecydować inaczej, tak? Nie czuć się taką bezbronną, że nic nie mogę w tym życiu zrobić, bo to trzeba mieć do czegoś szczęście czy nie. Bo kwestia szczęścia to też jest kwestia przekonania, czy my uważamy, że faktycznie mamy w czymś szczęście, czy nie. Tak? Więc to wszystko naprawdę jest w nas. Takie jest bynajmniej moje rozpoznanie, takie jest moje podejście do życia. Oczywiście możecie się z tym nie zgadzać, ale ja wolę czuć, że to ja jestem odpowiedzialna za swoje życie. Jest mi z tym po prostu zdecydowanie lepiej. Po prostu czuję się bardziej wolna. Nie potrzebuję zganiać tego na Boga, nie wiem, na cokolwiek innego, na los, na... Wiecie, no po prostu wszystko jest we mnie. Tak sobie umyśliłam, że wszystko <laughs> jest we mnie i tak mi dobrze z tym. Więc, więc, więc to dziękowanie sobie i dziękowanie sobie za wszystko, co w ogóle się wydarzy w naszej rzeczywistości, też tego dobrego, prawda? Bo my często, o tym mówił Jacek Walkiewicz na swoim wystąpieniu na TEDzie, co mi, mega mi się podobało to wystąpienie, ono się nazywało hmm, Potęga możliwości? Nie, moc możliwości? Boże, nie pamiętam. Zamieszczę pod filmikiem. Zalinkuję, tak, bo naprawdę dla mnie to jest po prostu mega, mega wystąpienie. Bardzo lubię w ogóle Jacka Walkiewicza. I on mówił właśnie o tym, że my bardzo często w momencie, kiedy się coś wydarzy w naszym życiu, to mówimy, że udało się. Prawda? Udało się. No nie. To my to zrobiliśmy. W momencie, kiedy mówimy, że... On tam chyba podawał przykład piłkarzy wracających z, z meczu i mówimy, udało im się. Nie, to były, to było, to były godziny treningów, mnóstwo włożonej energii, mnóstwo włożonego czasu, że ci ludzie wygrali ten mecz, prawda? Więc nie udało się, oni to zrobili. A w momencie, kiedy my mówimy, że komuś się udało, to zabieramy tą moc sprawczą, która jest w nas.
Prawda? I tak możemy sobie iść przez życie i mówić sobie, znowu mi się nie udało. Znowu mi albo udało się. Nie, ja to zrobiłam. Albo ja tego nie zrobiłam. Hmm? Dla mnie osobiście jest to zdecydowanie e, mm, nie tyle też uwalniające, ale dodatkowo e, pozwalające mi mm, iść przez życie z taką pewnością, że ja naprawdę mogę dużo, że, e, że nie muszę czekać na jakieś e, wyjątkowe okoliczności, żeby dokonać tego, co e, pragnie moje serce, tak? Że w każdej sytuacji mogę podjąć danego e, rodzaju decyzję albo, albo zmienić zdanie, prawda? Mm, ja wiele słyszałam razy od osób bliskich mi, e, że tak wyszło. Coś się wydarzyło, coś, coś ktoś zrobił bliski mi, co nie do końca było, nie wiem, w ogóle fair wobec mnie, tak, w jakiejś relacji. Tak wyszło. No tak wyszło, no samo po prostu wyszło, <laughs> nie? Ja nie brałem w tym udziału, ja nie brałam w tym udziału, tak wyszło. No zupełnie w ogóle mi to, no nie, no nie, no nie zgadzam się z tym po prostu, nie zgadzam się z tym. E, oczywiście jest to moje zdanie, tak jak mówię, każdy, każdy może mieć swoje, ale e, wdzięczność jest, wracając do tego tematu wdzięczności, jest właśnie tym e, narzędziem pięknym i niesamowitym, który sprawia, że moja wizja postrzegania świata poszerzyła się o tak? Na tak, naprawdę. E, I mm, mm, wiecie, nie chcę iść przez życie z przymkniętymi oczami, nie dostrzegając w ogóle tego wszystkiego, e, co mnie otacza we wszystkich kolorach. I tych jasnych, tak pięknych, i tych ciemnych. E, I tej jednej strony, o której mówiłam, e, i o ciemności, i o świetle, tak? Chcę widzieć to wszystko. Chcę widzieć to wszystko i, i temu wszystkiemu móc powiedzieć dziękuję. Chcę, e, tak wybieram, tak zadecydowałam w moim życiu. To zaprosiłam do mojego życia, prawdę, w takich kolorach, w jakich ona się objawia. Nawet jeżeli bywa trudna, nawet jeżeli bywa tak trudna, że hmm, że umysłowi ciężko jest ją ogarnąć. Nawet wtedy. Bo uwierzcie mi, że w, w moim życiu y, było tak dużo kłamstwa, jakim zostałam nakarmiona, y, że zdecydowanie wolę prawdę, nawet jeżeli jest trudna. I mm, pewnie większość z nas. Ale też mi się wydaje, i to jest moje rozpoznanie, że jeżeli nie ma w nas takiej wewnętrznej zgody i gotowości na to, że faktycznie chcemy żyć w tej prawdzie, nawet jeżeli jest niewygodna, to to kłamstwo będzie w tej naszej przestrzeni funkcjonowało, bo nie ma tej wewnętrznej zgody, nie ma tej wewnętrznej gotowości. Hmm. Wierzę w to, że słowa mają magiczną moc i mają wielki potencjał w sobie i, e, i wierzę w to, że w momencie, kiedy mówimy o czymś, że na coś jesteśmy gotowi, albo że coś byśmy chcieli e, zmienić w naszym życiu, czy że czegoś byśmy się chcieli dowiedzieć, to to faktycznie się manifestuje. Ale jeżeli my mówimy jedno, a myślimy drugie, to wtedy nie działa. Tak e, zaczęłam od tego tematu wdzięczności, ale mocno mi się to wszystko rozjechało. Ale tak czuję wiele tematów w sobie, które są takie połączone po prostu między sobą mocno, różnymi niteczkami. <laughs> I staram się sama to wszystko w mojej głowie poukładać w jakiś tam sposób, e, ażeby sobie w jakiś sposób z tym wszystkim, co do mnie przychodzi, poradzić. E, mm, ale tak, wiecie, czuję wdzięczność. Czuję wdzięczność nie tylko za to, że żyję, tak? Tak, tak naprawdę z, mm, z tej głębi mojej duszy czuję taką wdzięczność za to, że żyję i za wszystkie doświadczenia, jakie, e, jakie pojawiły się na mojej drodze, mimo tego, że były momentami mm, no, miażdżące moją konstrukcję, ale y, czuję wdzięczność za to, że cały czas tu jestem, cały czas mam szansę y, Dokonywać wyborów, podejmować decyzje, doświadczać, nie? Doświadczać. Ja mam fioła na punkcie doświadczania. <laughs> Naprawdę, naprawdę. Uwielbiam doświadczać. Po prostu mm, życia, oddechu, e, piękna, tak, kolorów. Jestem bardzo ekspresyjną osobą, bardzo. E, I to wszystko ma dla mnie takie naprawdę mega znaczenie, że ja mogę coś tak doświadczać sensualnie poprzez zmysły, a dodatkowo też e, tego czucia w sobie, tych uczuć, tej energii, która wibruje gdzieś tam w różnych częściach ciała z powodu różnego rodzaju e, sytuacji czy właśnie emocji. Uwielbiam to, naprawdę. E, I jestem wdzięczna za tą właśnie energię, którą czuję, jak wibruje we mnie. I jestem wdzięczna za, e, hmm, za co dziś, mogę powiedzieć, za co dziś jestem wdzięczna. Jestem wdzięczna za e, fantastycznego Sylwestra, za cudowny czas, który spędziłam z moimi kochanymi przyjaciółmi. Tak dziękuję za to, że Was mam naprawdę. Mm. Jestem wdzięczna za to, że jest dzisiaj tak troszeczkę bardziej słonecznie, bym powiedziała, bo ja jestem jednak mm, taka dziewczyna słońca. <laughs> I, i lubię. Lubię bardzo, jak jest bardziej widno. Lubię, jak słońce ogrzewa moją buzię, ogrzewa moje ciało. Jestem wdzięczna za pyszną kawę, którą sobie zrobiłam. Że mi się chciało, pomimo tego, że jestem troszkę przeziębiona i, i e, może nie do końca czuję się tak e, sprawnie fizycznie, a nie lubię, jak mi coś blokuje, to jednak zrobiłam dla siebie tą kawę, więc jestem sobie bardzo wdzięczna. Jestem wdzięczna za to, że e, zrobiłam sobie też dobry obiad. Wiecie, jadłam kaszę z pomidorami suszonymi. Uwielbiam kaszę w ogóle. Chciało mi się ją zrobić sobie nawet. Wiecie, tak wymyśliłam na szybko, bo nic nie miałam. A jestem, jestem wdzięczna za to bardzo. Za co jestem jeszcze wdzięczna? Jestem wdzięczna za ciepły koc, na którym siedzę, bo jest mi tak przyjemnie i milutko na nim. Mm. Jestem wdzięczna za, e, za Was. Mm, tak, jestem wdzięczna za Was, bo po prostu taką miałam wewnętrzną potrzebę nagrać dla Was filmik. Gdyby Was nie było, No to nagrałabym dla siebie. Też fajnie. Ale, ale jestem wdzięczna, że jednak mogę się podzielić tym e, wszystkim, co się we mnie wydarza i, i że ktoś to potem odsłucha. Bez względu na to, czy się zgodzi ze mną, czy nie. Ale jestem wdzięczna za to, że e, mam w sobie tą odwagę, żeby pokazać to światu. To, co czuję. Tą moją e, najprawdziwszą stronę. Tą prawdziwą część mnie. Mm. Jestem wdzięczna za to, że patrząc teraz przez okno widzę ludzi, jak wracają z pracy, bo e, czuję się bezpiecznie dzięki temu. Dzięki ludziom zawsze się czuję bezpiecznie. Mm. Jestem wdzięczna za ptaki, które widzę teraz, jak, jak latają. <laughs> Mm. Często mi się śni, że latam. Myślę, że byłam w e, którymś wcieleniu ptakiem. Nawet Wam zdradzę, że wiem to z medytacji. <laughs> Bez względu na to, czy wierzycie we wcielenia, czy nie, to myślicie teraz już w ogóle pojechała. <laughs> Ale tak. Tak widziałam w medytacji. Chyba sobie nie wymyśliłam. Hmm. Jestem wdzięczna w ogóle za medytację. Medytacja jest niesamowita. Uwielbiam. Uwielbiam po prostu wchodzić do swojego wnętrza i e, iść do mojego domu. Iść do mojego domu. Jestem wdzięczna za ten mój wewnętrzny dom. Jestem wdzięczna za drogę moją, na którą e, zadecydowałam się wkroczyć te kilka lat temu. Mm. Jestem wdzięczna za to, że żyję teraz w zgodzie ze sobą. Mm. I oczywiście jestem wdzięczna za to, że mam dwie nogi i dwie ręce. <laughs> I za wszystkie moje części ciała. Bez względu na to, jakie by nie były. Hmm. Tak. To tyle dla Was na dziś. Hmm. Czuję teraz tą wdzięczność. Właśnie to jest takie niesamowite w tej wdzięczności, jak się zacznie o niej mówić e, i zacznie się wymieniać tych kilka rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni, to po prostu idzie, idzie, płynie. Płynie jedno za drugim. I naprawdę można być w ciemnej dolinie, ale można czuć wdzięczność za to, że się widzi ptaki. Nie trzeba być koniecznie wdzięcznym tylko za, za to, co mamy, naprawdę, prawda? Fajnie, to jest cudowne. To jest w ogóle wiele rzeczy, to są takie podstawy, za które no, jak ich nie ma, to ciężko się wtedy cieszyć z lecącego nad nami ptaka.
<laughs> Ale, ale fajnie jest widzieć też to, bo, bo my to mamy za darmo. Każdy z nas to ma, tak? Bez względu na to w ogóle, jaki mamy status społeczny. Każdy z nas to ma. Każdy z nas może to zobaczyć. <coughs> Naprawdę. Tak pięknie powiedziała któregoś razu moja przyjaciółka kochana, że yy, kwiat kwitnie dla każdego. Dla każdego. I dla tego złego, i dla tego dobrego człowieka, prawda? To jest miłość bezwarunkowa. On kwitnie dla każdego. Mm. To jest takie piękne. Też można podciągnąć pod wdzięczność. Dobra, kochani, to tyle dla Was na ten moment. E, mam w planach kolejne filmiki e, nagrać, bo myślę, że to pewnie jeden by nie był, o wybaczeniu. Po, zobaczę, jak będę to czuła w, w dniu, w którym bym chciała to zrobić, bo jeżeli nie będę czuła, to, to wezmę, wybiorę inny temat. Ale tak wybaczenie chciałabym bardzo poruszyć. To tyle na ten moment ode mnie i buziaki do następnego. Pa, pa.